Leży sobie na leżaczku i ma wakacje. A ja dzisiaj zostanę złym nauczycielem.
O, ile to jest dwa plus dwa?
I wyślę go do szkoły, tylko najpierw muszę ją zbudować tutaj po cichu, tylko na początku zrobię taką długą ścieżkę, która będzie prowadzić prosto do budynku od jego domku, tylko on nie może się zorientować, więc teraz zacznę budować tutaj ściany, które będą bardzo wysokie i przy wejściu samym musimy tutaj dać oczywiście drzwiczki i takie okienka, żeby wszystko było widać i nie zapomnijmy wielkiego napisu szkoła. Na dodatek mogę dać tutaj na przykład taką tęczę i na przykład słoneczka, żeby ładnie to wyglądało i nawet taki zegar. Tylko chwileczkę, czy ja czegoś nie słyszałem? A, Pimpek teraz wstał, widzowie, szybko, muszę to na razie wyłączyć wszystko i zmienić się szybko w normalnego luczka.
E, chwileczkę, czy ty tutaj przypadkiem nie budowałeś żadnej szkoły?
Nie, ja tutaj buduję po prostu mój nowy domek.
A, to dobrze, bo ja nienawidzę szkoły i nie chcę do niej iść, nara, idę odpoczywać w basenie!
Ej, to jeszcze zobaczymy, bo on pójdzie do tej szkoły, tylko muszę odbudować to wszystko. I teraz wezmę się za środek i on też będzie cały niebieski, bo przecież to będzie moja szkoła. I wiecie co, tutaj będą takie plakaciki. O, na przykład taki ładny obrazek, który widzowie narysowali nawet z moim domkiem. Tutaj będzie, o, z kością, bo kości są najlepsze i nawet, o, chcę tylko kość, taką fajną piosenkę. I pod tym musimy dać takie ławeczki, gdzie ludzie sobie będą siedzieć, bo to jest, widzowie, korytarz. Tylko w szkole trzeba mieć buty na zmianę, żeby swoje stare buciki zostawić, więc tutaj położę takie szafeczki i zrobimy przebieralnię, gdzie Pimpek będzie musiał zostawiać te buty. Wiecie co, nawet tutaj dam taki woreczek z luczek shop kropka p l, gdzie wy też możecie zostawiać swoje buty i wsadzać tam do środka, więc to będzie naprawdę ładnie wyglądać. I tutaj to zamkniemy i z tej strony zrobimy tutaj takie półeczki, gdzie wszyscy uczniowie, czyli tak naprawdę Pimpek, będzie musiał wziąć sobie swój plecaczek z luczek shop kropka p l, tak, bo te plecaki są obowiązkowe. Każdy z was musi sobie kupić taki super plecaczek, żeby mieć go w tym roku w szkole. I nawet zbuduję już w tym miejscu pierwszą salę, tylko jakie będą lekcje, tego właśnie nikt nie wie, ale spokojnie. Ja specjalnie mam taki plan lekcji, który teraz położę, tak. I wiecie co, muszę zapisać, co dzisiaj Pimpek będzie miał za lekcję, więc teraz piszemy tutaj Pimpkowi matematyka. Następną lekcją może być na przykład historia. Potem zrobimy lekcję plastyki, a na końcu będzie najlepsza lekcja, czyli W F. I mam nadzieję, że Pimpek ją polubi, tak, bo on za chwilę tutaj przyjdzie, ale wiecie co, na początku zróbmy salę matematyczną, bo to jest pierwsza lekcja, tak, więc wchodzimy tutaj i trzeba zbudować idealne pomieszczenie, które będzie tak wyglądać, więc zrobię podłogę i takie białe ściany w tej klasie, bo matematyczna sala zawsze jest taka nowoczesna i ma bardzo dużo książek, więc ja bym tutaj dał dużo takich biblioteczek, żeby ludzie się uczyli, bo matematyka jest najlepsza i nawet takie o, dodawania i odejmowania na całą klasę. I jeszcze dam tutaj takie siedzonka, gdzie mój kolega będzie sobie mógł wybrać, gdzie będzie siedział, w jakiej ławce, ale dla niego specjalnie zrobię Tutaj taki jeden stolik, żeby był jak najbliżej tablicy, tak, bo tutaj będzie można się uczyć. Ja jako nauczyciel będę mieć ciężkie zadanie dla niego, bo będę mu zadawał na przykład luczek plus luczek to się równa, albo luczek, luczek, luczek plus luczek, luczek ty i on się naprawdę mega zdenerwuje. I wiecie co? Na dodatek dam tutaj Pipkowi moje rzeczy do szkoły, tak, czyli zeszyty na przykład w kratkę i w linię i na dodatek dam taki super piórniczek, skąd Pimpek będzie mógł sobie wyciągać jego rzeczy. Ale teraz zrobimy kolejną salę, czyli historyczną, ponieważ tutaj będzie naprawdę strasznie dla Pipka, bo będę się go pytał o różne dobre rzeczy, ale na początku zrobię podłogę i ściany z takich cegieł, bo tu wygląda jak sala historyczna i tutaj będzie bardzo dużo takich starych książek, a na dodatek będą tutaj wisieć śmieszne obrazki historyczne, które są czarno-białe, tak, ponieważ w historii, widzowie, tutaj chodzi wszystko o czas. Więc ja bym dodał tutaj jeszcze troszeczkę pajęczyn i na dodatek, ej, mam takie zegary, które są takie starodawne i w sumie w sali od historii chyba jest tego pełno. Teraz zrobię tutaj znowu dla Pipka takie jedno stanowisko. Ja tutaj zbuduję jeszcze moje siedzonko, żebym ja siedział jako nauczyciel i stąd tutaj będę zadawał Pipkowi ważne pytania, bo zobaczcie, mam na przykład pytanie, kiedy powstała piosenka T O, czyli Luczek i Pimpek, jest wszystko czarno-białe, przecież Pimpek tego nie zrobi, albo nawet kiedy Luczek i Pimpek się poznali. Dobra, przecież on nigdy nie, po-, nie odpowie na te pytania. Kiedy Luczek i Pimpek chcieli odejść z nagrywania? Tak, bo my chcieliśmy, widzowie, odpuścić, ale to Pimpek będzie musiał wszystko powiedzieć, albo nawet kiedy powstał Luczek Shop. Tak, ej, w sumie nawet ja tego nie wiem, widzowie, bo to są daty historyczne, w historii się uczy takich starych rzeczy. Ale zaraz skończymy naszą szkołę, bo została nam jeszcze sala plastyczna do zrobienia i W F, więc zobaczcie, ja tutaj zrobię wszystko kolorowe, bo przecież w sali od plastyki tutaj dużo musi być koloru. I zaczyna to wyglądać naprawdę dobrze, ale jeszcze trzeba zrobić ściany takie. Wydaje mi się, że z bloku żelaza będą ładne. I ja bym tutaj dał bardzo dużo obrazków, więc zobaczcie, zrobię sobie coś takiego, żeby idealnie dać obrazki na dwie kratki wysokości. Tak, w sumie te obrazki nie są jakieś ładne, ale za chwileczkę dam lepsze. Tylko najpierw pomaluję całe ściany na różne kolory, widzowie, tak, bo w sali od plastyki jest bardzo dużo tego, więc tutaj musi być na pewno kolorowo. I teraz to naprawdę dobrze wygląda jak w sali od plastyki. Wiecie co, tutaj będzie dla Pipka zadanie. Patrzcie, narysuj jeden luczka, potem wieśniaka, a na końcu strasznego smoka endu. Ale to wszystko będzie mógł on rysować tutaj na swoim stoliku, bo dam tutaj parę tych stolików w sumie i tutaj będą takie bloki, na których można sobie rysować cokolwiek się chce. Ale żeby nie było tutaj tak pusto, to ja dam tutaj dużo jeszcze takich siedzonek, na których będą moje kolorowanki z luczek shop kropka p l. Tak, bo one są najlepsze, one tak ładnie wyglądają. I teraz tutaj została ostatnia rzecz, czyli taka sala gimnastyczna. I wiecie co, ja tutaj zrobię drzwiczki, ale nie będzie to pomieszczenie zamknięte, bo ja chcę, żeby ono było ogrodzone i na zewnątrz. I zrobię tutaj jakieś boisko do grania.
I teraz to wygląda naprawdę dobrze, ale przy samym wyjściu będą tutaj rzeczy na siłownię, więc Pimpek będzie musiał w tej szkole bardzo dużo ćwiczyć i być bardzo aktywnym uczniem. A tutaj zrobimy całe boisko, taką trawę, ale zieloną do końca, w taki sposób, żeby dodawać tylko tutaj linię na obramówkach, więc trzeba to zrobić. I po dwóch stronach trzeba dać jeszcze bramki do grania, tak, ponieważ tutaj ja będę grać z Pimpkiem zaraz w piłkę nożną, taką piłką, którą mogę sobie kopać, tak jest. I wiecie co, w sumie już mogę iść po Pimpka, żeby przyszedł do tej szkoły, ale on póki sobie chilluje, to teraz dam taki autobus szkolny, tak, i wiecie co zrobię z nim? Przemaluję go na żółto, tak. Teraz to wygląda, jakby naprawdę to był bus szkolny i muszę nim podjechać pod Pimpka. Wstawaj, Pimpek, koniec leżakowania, patrz, musisz iść do szkoły.
Jak to już jest pierwszy września, ale ja nienawidzę szkoły, nie, ja nie chcę tam iść, ja chcę wskakiwać do basenu!
A nie, tak nie może być. Zły nauczyciel Luczek musi ci zabrać całą wodę z basenu, wyskakuj i wsiadamy teraz do busa. I zobacz, tam naprawdę pisze powrót do szkoły.
A mi się tak super odpoczywało w wakacje, no dobra, chyba muszę jednak iść do szkoły.
No tak, ja w takim razie wsiadam i zobaczcie, Pimpek teraz będzie normalnie w szkole, a ja jestem bardzo złym tym nauczycielem. I dobra, patrzcie, widzisz to, Pimpek, ty myślałeś, że ja buduję domek, a tak naprawdę to jest szkoła.
Nie, co ty zrobiłeś i wyglądasz tak staro, mi się to nie podoba.
Ho, ho, ho. Jak to? Ja jestem nauczycielem, tak jest, marsz lepiej ściągnąć te buty i oddaj je tutaj do szafki.
O nie, zapomniałem o tym, a ja kocham moje diamentowe buty, ale chwila, o, o, zapomniałem o moim plecaku.
Ej, no właśnie, tutaj są plecaki, musisz sobie wziąć jakiś szybciutko. I wiecie co, widzowie, jak on mógł zapomnieć? Przecież normalnie każdy musi mieć plecaczek i nawet jest zestaw szkolny na luczek shop kropka p l, gdzie są wszystkie rzeczy w jednym miejscu taniej i nawet jest autograf Luczka.
Ej, ale wiesz co, ja jednak mam plecak, bo wziąłem z domu taki czerwony mój.
O, a co? Jak to czerwony plecak? O, mi się one nie podobają. Ta szkoła jest cała niebieska i tutaj nawet pisze, że jest zakaz rzeczy Pipka, zakaz plecaków.
No jak to?
Ha, ha, ha.
<laughs> Dobra, w takim razie wezmę twój plecaczek.
Raz. Tak, zabieraj je wszystkie. I tutaj jest plan lekcji. Pierwsza lekcja twoją to będzie matematyka, Pimpek, więc lepiej dawaj do środka i usiądź sobie tutaj.
Nie, ja nienawidzę matematyki.
A, a.
O, dobra, no niech ci będzie, nauczycielu. Czego dzisiaj się będziemy uczyć?
Ej, chwileczkę, dlaczego ty tak daleko siadłeś? Tutaj siadaj bliżej, tak, spóźniłeś się i będziesz jak najbliżej nauczyciela dzisiaj.
Nie, ja nie mogę usiąść tutaj w kącie.
Ha, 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 ha.
Ja nie lubię matematyki, chcę być jak najdalej.
Nie no, nawet mnie denerwuj, bo dostaniesz jedynkę. Dobra, to w takim razie ty sobie usiądź, a ja tutaj zadam ci ważne pytanie z matematyki, więc lepiej się skup, bo uwaga, mam pytanie, ile to jest luczek plus luczek?
A luczek plus luczek to będą dwa luczki, dobrze zgadłem?
Hmm, tak, dobrze. Ej, mi się wydaje, że Pimpek może ściągać, przecież on jest głupiutki, on nie wie, ile to jest nawet dwa plus dwa, co dopiero jeden plus jeden. Ej, ja tutaj coś widziałem, ty masz telefon i kalkulator w środku.
Jak to kalkulator? Nie, nic takiego nie mam, na pewno nie zabrałem tego z domu.
No nie.
Ała, ała, dobra, Przepraszam, oddaję ci go!
O! Ty, Pimpek ściągał na lekcji, ale to jest drań, widzowie. Ty lepiej musisz teraz iść na następną lekcję, bo teraz będzie sala od historii, a z matematyki masz jedynkę.
Nie, ale poczekaj, ja muszę iść do toalety, bo mega chce mi się kupę!
Co chwilę, w mojej szkole nie ma toalety i nie ma przerw, nie ma nawet miejsca na jedzenie. Chcesz iść do toalety, to w takim razie po, proszę, tutaj masz kibelek.
Co na środku sali matematycznej mam robić kupę w życiu?
<laughs>
Nie, ja chcę wyjść z tej szkoły!
Nie, nie, nie możesz iść, musisz przejść każdą lekcję, Pimpek, bo ja jestem złym nauczycielem Luczkiem. Dobra, to w takim razie chodźmy teraz do sali od historii i tutaj jest tylko jedno twoje miejsce, więc sobie usiądź przy tym super plecaczku i nawet tutaj, ej, są takie stare obrazki, bo będę mieć do ciebie parę pytań.
Jak to z historii? No dobra, ale to wszystko tak staro wygląda i ta sala śmierdzi!
O, o, o. Co chwilę, jak to śmierdzi? Nie, ona jest najlepsza, Pimpek, o nie, i mój patyczek. Teraz ci zadam pytanie, zobacz, kiedy powstała ta piosenka taka stara?
Nie wiem, ona jest super stara z jakoś rok temu!
O. Co? Jak to rok temu? Nie, Pimpek, ona wyszła czternastego lutego, widzowie, ja to pamiętam. Tak, możecie wy też pisać odpowiedzi. I uwaga, Pimpek, ty jesteś głupiutki, lepiej ogarnij się. A teraz kiedy poznał się Luczek i Pimpek?
No bardzo dawno, nie wiem, z jakieś osiem lat temu, panie nauczycielu, te pytania są za trudne!
Nie no, widzowie, wy musicie pomóc Pimpkowi i piszcie w komentarzach. Dawaj teraz, Pimpek, dalej, bo dostaniesz jedynkę. I uwaga, kiedy Luczek i Pimpek chcieli odejść z nagrywania z Minecrafta?
O, o, to było straszne, ale też tego nie pamiętam, może jakoś w grudniu?
Nie, to było latem tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, to my byliśmy bardzo młodzi wtedy i chcieliśmy odchodzić.
I co ty w ogóle mówisz, dziadek? Ty chyba się pomyliłeś!
Co chwilę, jak to dziadek, o nie, widzowie, dobra, teraz Pimpek mnie zdenerwował, a teraz najważniejsze pytanie, bo jak tego nie zdasz, to dostaniesz jedynkę. Uwaga, zastanów się, kiedy powstał Luczek Shop?
A, Luczek Shop powstał razem z piosenką Kości, tak, to pamiętam!
Ha, ha, ha. A! Ej, tak, chcę tylko kość, kość. <clears throat> Nie, ja jestem starym nauczycielem, już bardzo złym, no ale dobrze, hmm, dostajesz piąteczkę z normalnie historii. Chodźmy dalej, bo teraz jest sala od plastyki.
O, ale super plastyka, kocham ją rysować! Ale chwila, ile tu jest farby na ścianach?
No tak, bo tutaj trzeba umieć rysować, tu jest pełno kolorów i my to kochamy. Dawaj, Pimpek, tutaj do przodu i masz trzy zadanka. Zobacz, masz na pierwszym zadanie narysować Luczka.
A, no to to jest proste, patrz nauczycielu, już cię rysuję, ale to będzie dobre!
Dobra, to w takim razie, skoro Pimpek tutaj rysuje, to ja wezmę, ej, takie farbki i ja mogę na przykład jako nauczyciel troszeczkę popsuć mu rysunek, ale na razie nie będę tego robił.
O tak, teraz wystarczy, że narysuję ci jeszcze oczka i taką śmieszną twarzyczkę.
Mm. Co, śmieszną twarzyczkę, jestem ciekawy, co ty narysujesz, a wy, widzowie, pamiętajcie, że jest kolorowanka Luczka i Pimpka i ona jest najlepsza.
O tak, dobra, jeszcze to muszę narysować i twój wielki pepek.
Mm-hmm.
Tada, to jest gotowe, patrz jak ty super wyglądasz, tylko jesteś trochę gruby.
O. Ej, w sumie to jest bardzo fajny rysunek, on naprawdę mnie dobrze narysował, tylko wiesz co, ja nie mam takiego brzuszka, ja jestem chudziutki. Dobra, nie, Pimpek, dawaj teraz drugi rysunek, czyli takiego villagera.
To musi być prostsze, ja wiem jak to narysować.
Uhu, dobra, zobaczcie, ja mu teraz psuję jego rysunek, jak on Nauczyciel, ej, ale on się zdenerwuje, pomyśli, że on to brzydko rysuje.
Dobra, narysowałem, ale co ty zrobiłeś, panie nauczycielu? On jest cały pomazany!
Nie marudź mi tutaj, tylko lepiej rysuj kolejnego, bo twój wieśniak w sumie był fajny, ale dobra, ja go zepsułem. Teraz dawaj tego smoka!
O nie, to jest mega ciężkie zadanie, ale chcę dostać szóstkę! I to powinno wystarczyć, co nie?
Nie no, chwilę, to jest obrzydliwe, jak ty mogłeś narysować takiego smoka tak brzydko? Dostałeś jedynkę, wywalaj stąd, teraz masz ostatnią lekcję w mojej szkole, czyli sala gimnastyczna.
O, WF-ik, bardzo go lubię! O, będziemy grali w piłkę!
Oho. Tak, i zobacz, ja tutaj jak kliknę, to pół, pojawiają się piłki, dawaj w takim razie, pum, strzelam ci gola i przegrywasz to.
Ej, co to miało być? My nawet nie zaczęliśmy meczu!
<laughs>
Nie, dawaj jeszcze raz! Teraz ja ci strzelę gola, a masz, ty jesteś taki stary i wolny, że nigdy nie strzeliśmy gola!
Co ty powiedziałeś, Pimpek? O nie, Pimpek normalnie wkurza nauczyciela. Dobra, widzowie, ja daję tutaj milion piłek i teraz strzelę je do twojej bramki i dostajesz jedynkę z W F u, bo jesteś bardzo słaby.
Nie, co ty robisz?
<laughs>
Tylko nie to za karę! Rozwalę twoją głupią szkołę i ciebie też!
Nie! Nie, Pimpek, jesteś najgorszy.
W Carrefourze porywamy Cię w kulinarną podróż do kuchni koreańskiej.